Cześć Renee Girls, witajcie bardzo serdecznie. Chciałam Wam dzisiaj przedstawić top dziesięć najbardziej pożądanych botków na jesień dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, które mam za sobą. Pierwszy gorący trend to botki Wordridge w kolorze kamelowym na niskim obcasie, idealne do chodzenia na co dzień. Kolor jest bardzo uniwersalny, jeżeli chodzi o jesienne stylizacje. Bardzo dobrze sprawdzi się z jeansami, z sukienkami midi, jak i również maxi. Co wyjątkowego ma ten but, to to, że jest takim kompromisem między klasycznym botkiem a kowbojkiem. Kowbojki Riverview w kolorze jasnego beżu z taką piękną aplikacją w postaci klamry. Wyższa cholewka asymetryczna na obcasie lekko skośnym, charakterystycznym oczywiście dla kowbojek. Bardzo dobrze sprawdzą się do sukienek dłuższych, zarówno jak i krótszych. Bardzo klasyczny model. Kowbojki Ramsgate. To już jest klasyczny kowbojek, a po czym to możemy poznać? Po charakterystycznym obcasie, który ma kształt stożka oraz lekko wywiniętym nosku. Są one dostępne w kolorze khaki, jak te, ale również na stronie znajdziecie inne kolory. Cholewka nieco sięga za kostkę, również ma asymetryczny kształt, bardzo modny kolor tej jesieni. Botki Conductivity jest to propozycja już dla bardziej odważnych dziewczyn, które lubią wysoki obcas, ale jest on dość stabilny, ponieważ jest to słupek, a poza tym jest tutaj taka platforma, która, dzięki której po prostu będzie nam się w nich wygodniej chodziło. W kolorze kamelowym i połączenie dwóch materiałów na tym butku możemy zauważyć. Imitacja skóry krokodyla oraz ekozamsz. Jest to bardzo oryginalny model, zarówno do jeansów, jak i do sukienek. Białe kowbojki Lynbrook, jak widzicie sami, bardzo konkretny model z dużą ilością zdobień. Ma nie tylko dużą ilość dżetów, ale też liczna ilość przeszyć i trzy paski z ozdobną klamerką. Bardzo ładny, smukły nosek. Buty mają dość niski obcas, idealny do noszenia na co dzień. Na stronie znajdziecie też inne kolory z tego modelu, a do czego je nosić? Polecam raczej prostą stylizację z akcentem właśnie na obuwie. Kolejny model, który super sprawdzi się tej jesieni, to botki Gladsville. Jak widzicie, motyw zwierzęcy nie wychodzi z mody. Ten jest w wydaniu takim szaro-biało-czarnym, bardzo dobry do czarnych lub białych stylizacji. I co tutaj można powiedzieć? Bardzo charakterystyczny fason dla kowbojek, stożkowaty obcas i bardzo zgrabny przód. Cholewka za kostkę, również asymetryczna jak w przypadku pozostałych kowbojek.
Botki Allocation we wzorze wężowym. Ta wersja jest taka delikatna w kolorze właśnie beżu, ale na stronie znajdziecie też inną kolorystykę. Dość wysoki obcas, but bardzo elegancki do noszenia do raczej stonowanych stylizacji. Botki Glenfield w kolorze czarnym, czyli taka klasyka. But, który każda z nas powinna mieć w swojej szafie, pasuje do każdej stylizacji. Obcas jest, jak widać, niewysoki, także w sam raz do chodzenia na co dzień. Buty mają też tutaj małą aplikację wężowej skóry w kolorze czarnym oraz delikatny pasek wokół kostki. Także świetny but na każdą okazję. Butki Weavers z dużą ilością aplikacji w kolorze srebrnym, ma też również dużą ilość przeszyć i aplikację w postaci dwóch klamerek. Butki mają mały, niski obcas, wygodne do noszenia na co dzień, lekką zwężaną cholewkę, sięgającą lekko poza kostkę. Na pewno sprawdzą się do klasycznych jeansów. Kolejny model to botki Irvington, który ma w sobie taki nietypowy obcas, bo nieco węższy niż standardowy, cholewka sięgająca za kostkę, zapinane na suwak.